Powoli zaczynam drugi etap i dzisiaj się zabiorę za uprzątnięcie kawałków drewna i gruzu, którym były przyłożone plandeki. Damian mi tutaj pewnie pomoże. Złożymy też plandeki i będziemy mieli przygotowane miejsce pod wykładanie kartonów. No dobrze, pościągałam wszystko. Na jedną gromadkę położyłam sobie gruz, na drugą te paliki brzozowe, którymi przykrywaliśmy wszystko. No i taka jest różnica, jeżeli chodzi o to, co było przykryte, a co nie. Także widać mniej więcej, jaka to powierzchnia. Plandeki na razie mam złożone i spływa sobie z nich jeszcze woda. No jak widać, e, część się całkiem położyła chwastów. Tak może największa różnica jest przy trawniku wizualna. E, no i tylko kawałek filmu mi się nagrał, jak zaczęłam zbierać tutaj te przytrzymujące plandeki elementy, a potem mi się oczywiście telefon tam na górce piasku przesunął, więc całości nie zobaczyliście. No i teraz zaraz te plandeki jeszcze poprzechylam trochę, pozrzucam z nich wodę, zbiorę je. I co? I układamy kartony na ten nasz ogródek warzywny. Tutaj teraz przyblokuję trochę w innym miejscu na palecie z dachówką i ja lecę trochę jeszcze podlewać wodę z tych plandek, uprzątnąć. I zaraz zobaczę, czy by mi wystarczyło e, tych drewnianych e, palików z brzózek, żeby chociaż z zewnątrz docelowo obłożyć warzywniak, albo łatwiej mi było na przykład e, później w brzegach pod kaszarką wykosić trawę. No i zobaczymy, czy mi ich wystarczy.
Nie powiem, że się nie naszarpałam. Chyba szybciej mi zeszło pozdejmować to wszystko, niż walczyć z tą folią. Co prawda już zwinięta, ale, ale jeszcze trzeba będzie ją rozkładać, suszyć, spłukać pewnie z węża wodą, żeby umyć i żeby nam jeszcze te plandeki mogły posłużyć. No i dobrze, pierwsza część, w sumie druga część zrobiona. A teraz właśnie poobkładam jeszcze tamte belki i zobaczę, czy, czy mi ich wystarczy po obrysie. Po obrysie potrzebowałabym ich trzydzieści dziewięć metrów. Czy ich tyle będzie? Jeszcze troszkę gdzieś tam przy opale mam. No i zobaczymy, czy wystarczy i czy to w ogóle będzie dobry pomysł. No dobrze, żeby nie biegać tak naokoło, no żeby mi ich zabrakło, to ruszyłam je sobie tutaj mniej więcej na trzy długości. Także tak jak mam w tej chwili sznurki rozprowadzone, to mi ich wystarczy. No i myślę, że jeszcze trochę znajdę w stosie opałowym. Także jest szansa, że uda mi się z tego drewna zrobić obrzeża. Chodzi mi tylko o to, żeby po prostu łatwiej było wykosić trawę pod koszarką. A jak to się sprawdzi, życie pokaże. No i ten gruz jeszcze muszę teczkę załadować i, i wywieźć też w miejsce, gdzie mamy przygotowany gruz zbierany z budowy. Fajnie to wygląda. Taka poparzona jest ta trawa. I to wszystko, co tutaj rośnie.
I na to pójdzie karton, a później ziemia. Także na dzisiaj to tyle. Odkryłam te plandeki, trochę jest posprzątane, przygotowane na obrzeża. Zaraz idę jeszcze popatrzę. Przydałoby się jeszcze z sześć chociaż takich kawałków brzozy na front ogrodu. No i myślę, że jeszcze w tym tygodniu podziałamy z kartonami. Zaraz je wtedy później zleję wodą i będę wozić e, taczkami ziemię na grządki. I też poproszę Damiana, to mi parę prętów właśnie wbiję w ziemię, rozciągnę sobie sznurki. No i wtedy będę mogła już tak równiutko na grządki wysypywać ziemię, która jest tutaj. A tu też leżą sobie już gałązki, które obcinam, boczne małe pędy i szykuję sobie na konstrukcję do ogórków, fasolki, groszku, wszystkich takich warzyw, które mogę prowadzić do góry. No dobrze, pozdrawiam Was serdecznie. Fajnie, że to ze mną jesteście. Trzymajcie kciuki, żeby się to udało i żeby nam tutaj fajnie roślinki rosły. A, a propos roślinek, to już część wyszła sobie, że tak powiem, na dwór i czeka na wsadzenie do ziemi. E, tutaj mam czosnek, cebulę, pory, poziomki, sałaty, maczki, boby. Jeszcze trochę mogłabym w sumie z domu wynieść, ale na razie te tak odważnie wystawiłam, żeby już sobie tutaj rosły. A tu w kartoniku mam jeszcze parę takich yy, kawałeczków jeżyny bezkolcowej yy, z miejsca, gdzie teraz mieszkamy. Pokazywałam ostatnio Wam ten mały, zaniedbany ogród. Jego też będę trochę ogarniać w najbliższym czasie. I tutaj te jeżyny poprzewoziłam. Z dwa, trzy krzaczki będą. Ten chyba umarł, ale tutaj te fajnie żyją. Także żegnam się z Wami tym miłym, zielonym akcentem i niebawem mam nadzieję, że te wszystkie moje rozsady polecą już na grządki we właściwe miejsca. Dzięki za wszystkie kciuki w górę. Fajnie, jeżeli dotrwaliście aż do końca i jesteście tutaj ze mną w tej chwili. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zachęcam Was do tego serdecznie i do zobaczenia przy okazji oglądania kolejnego filmu. Pa!